Creepers!
A.
Chodź tu, dziadu.
Czyja to chata?
Uhu, game over.
Czyja to chata?
Moja.
Witam serdecznie. Ja jestem Fubu, a to są przygody z Minecraft. Tak, nie mylicie się. Postanowiłem, że spróbuję swoich sił, ale tylko tak przez pewien czas w grze Minecraft. Oczywiście będę zadawał masę pytań dotyczącej tej gry i tak dalej, także pozwolicie, że przedstawię wam moich tutaj znajomych, którzy razem ze mną będą brali w tym udział. Ok, więc po kolei przedstawimy się, proszę.
No,
No cześć, Archie.
Cześć, Mefedron.
siema Eli.
Witam, Kekman.
Okej, to by było na tyle.
Bok siebie.
I teraz mi zabrało 3 serduszka.
Ja bym go chciał zobaczyć, jak się w ogóle z nim spotkać. Tym creeperkiem.
No to już.
Tam widzimy pająka.
Jezus!
Tutaj jak
Tam widzimy pająka.
Pająki tutaj też występują, tak?
Tak, tutaj są
Dokładnie tak.
pająki.
pająki i nawet są zombie.
Ja mam pytanie.
Zombie są podobne.
Długo będzie tak ciemno, bo mnie to strasznie wkurza. O Jezu, co to jest?
Jest równonoc, tak zwana równonoc.
Uciekamy! Równonoc.
Dzień równy z nocą.
Co to znaczy? Co to w ogóle?
Dzień trwa 8 minut i... Dzień trwa 8 minut i noc trwa 8 minut. Około. Nie wiem, no, trochę czas.
Sorki, że przerwę. Czy to pająk tak syczał, czy jakiś zdechły wąż?
To był zombie.
Pająk. <laughs> Pająk.
Okej, dobra.
Znaczy syczał pająk.
Podobny ma trochę głos do Creepera. Creeper też ma tak. Jeśli na przykład chcemy w podziemiach znaleźć sobie jakiegoś potwora, to po prostu włączamy sobie głośniki i słuchamy, gdzie on jest.
Okej.
Tak zazwyczaj go znajdziemy dzięki głosowi, nie?
Dobrze, ale tak, ja tutaj mam na pasku jakiegoś kilofa, łopatę, jakiś miecz, coś tam czerwonego, coś tam, jakieś kostki mam, podejrzewam, że to jest jakaś ziemia albo coś.
Każdy materiał, który...
I co mogę z tym zrobić w ogóle?
Każdy materiał...
Mogę z tego sobie na przykład, no nie wiem, a kilofa na przykład mogę ulepszyć, albo ten miecz ulepszyć na plus 3 na przykład mogę, czy nie mogę?
O!
Nie można.
Odsuń się, odsuń się.
Nie ma czegoś takiego. O, właśnie tu są pajączki.
Aha.
No już nie ma. To znaczy jeszcze jest.
Ale ja ich nie widzę, bo to jest strasznie ciemno, jak nie powiem gdzie.
Tu są kury, także to jest chyba raczej normalne zjawisko.
O, jajko.
Co do dropu.
Moje jajko, moje jajko.
No bo powiem, że...
Mamy kury, z kur też są jajka. Można rzucać jajkami i mogą wyjść jakieś nowe kurki.
Ciasto można zrobić z nim.
No tak, ale zazwyczaj wiesz, no... Przecież ja nie będę grał w grę tylko po to, żeby w kogoś jajkami rzucać, no przecież to jest bez przesady. Mi chodzi o to, czy tak jak w Metinie.
Dokładnie.
Mogę sobie na przykład, no nie wiem, wbić 50 poziom, pójść na przykład nakopać orkowi, albo Nie wiem, Benny Hillka zrobić, <laughs> wodza orków, tam trochę poszperać, nie wiem, ulepszyć sobie coś, bo tutaj widzę, że nie ma takich możliwości, tak? Czyli jest taka totalna pikseloza, tak?
Dokładnie. Cel wyznaczamy sobie sami.
No nie, no to tu
To jest fajne w tej grze. Robimy sobie cel sami. Chcemy wybudować wieżę.
Mhm.
Jest tutaj, widać, prowizoryczna wieża. Można ją zrobić, bawić się na niej, nie wiem, 3 dni wybudować 3-4 razy większą.
Bo z tego co widzę, to ten, nie wiem, to coś, co trzymam, podejrzewam, że to jest mieczyk.
nawet szybciej.
Dokładnie.
On wygląda tak, jakby mi się karta graficzna psuła. A ty masz taką głowę kwadratową, jakbyś nosił worek po cemencie.
<laughs> Dokładnie tak.
Jeśli na przykład chcesz kogoś atakować, to prawym, prawda?
Ha, prawy, tak?
Lewym.
Tak,
Uderz we mnie, uderz we mnie.
Czekaj, ty...
wytestuj na mnie.
Okej.
Lewym.
Lub Farciego, tak. Ja mam.
Ha, nie mogę prawy. Aha, sorry, pomyliłem klawisze, to mam lewym.
Lewym.
Lewy, tak.
Aha, faktycznie jest.
I mi w tej chwili zabrałeś 3,5 serduszka.
O, właśnie, tu jest pajączek. Spójrz Fubu w moim kierunku.
Rozumiem, rozumiem. A gdzie ty jesteś, czekaj?
O, właśnie, tu przyprowadziłem pajączka. Zabij go. Machaj na niego. No właśnie go zlurowałeś tak jakby na siebie i dedno. Niestety nic ci nie wypadło, mogły wypaść sieci. Ale to, co wypada ze stworków, co tworzyć, to może w następnym odcinku.
A masz, babo, za ten placek, co mnie zeżarłaś. Okej.
<laughs>
Powiem w sumie, że to nawet gierka taka w dechę. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Na razie muszę to wszystko ogarnąć. Bo jak na razie... No jak na razie jest to jeden wielki chaos, niestety. Jak to z nowymi...
Wiemy, jak to jest, prawda?
Tak, widzę, że tam jakieś jest niebo czerwone. Podejrzewam, że to jest jakiś prymitywny wschód słońca.
Tak, zaraz będzie...
Piękny wschód, piękny wschód.
Dokładnie.
Oglądaj, Fubu, jaki ładny.
To jest fajne, to jest właśnie fajny wschód.
Okej. To jeszcze nagramy to na koniec.
To jest taka prawda, że jeśli osoba przyjdzie z Metina na przykład i
Romantycznie.
Mhm.
chce grać w Minecrafta, to zobaczy sobie te piksele wszystkie i powie od razu, że no nie fajna gra.
Dokładnie, że jednak nie Nutella, no.
Ale jeśli na przykład wezmę, ja przyszedłem sobie z Metina i naprawdę w pierwszej chwili to myślałem, że to jest po prostu, nie wiem, jakaś, nie wiem, gra z 30-letnia, co, nie wiem, w ogóle na zasadzie Mario albo coś, ale
Słuchajcie, a te białe szmaty na tym, to podejrzewam, że to są chmurki, tak?
Dokładnie tak.
tak.
To są prymitywne chmurki zrobione przez twórcę. To są prostokąciki.
Tam u góry jest coś na tym skale. Podejrzewam, że to jest ten wasz creeper. Chciałbym go...
Nie, nie.
Tak, o, szkielet.
Są to szkielety.
Właśnie się zapalił.
Gdzie się palą.
Na koniec filmu właśnie chciałbym sobie z nim strzelić taką sweet fotę. Nie wiem, czy dojdziemy. O, pali się, nie ty charge.
Właśnie on się zaczyna palić. Tak jest, pali się.
Creeper, wow, wow.
To jest zombie.
<laughs>